Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Drogie dzieci, dzisiaj chcemy sobie powiedzieć, co Matka Boża mówiła w czasie objawień w Fatimie o modlitwie różańcowej. Ona bardzo chciała, żebyśmy modlili się na różańcu.
Mm, no cześć. Mm, Dzisiaj jest wtorek, piętnastego grudnia. I w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus znowu rozmawia z arcykapłanami i z uczonymi w piśmie i mówi im taką przypowieść. Mm, Było sobie dwóch synów, jeden starszy, a drugi młodszy. Mm, No bo właściwie jak jest dwóch synów, to zawsze jest jeden starszy, a drugi młodszy. Nawet jak są bliźniaki, to jeden jest starszy, a drugi młodszy. No właśnie, ale to nieważne. Mm, no i tata powiedział do tego jednego syna, powiedział tak: synku, idź proszę cię pracuj w winnicy. On powiedział, dobra. I nie poszedł. A drugi powiedział, oj, tam nie chce mi się. A potem się podrapał po głowie i mówi, a albo pójdę. No i poszedł. No i się Pan Jezus ich pyta, no to który dobrze zrobił? No to oni mówi, no to ten drugi zrobił wolę taty. A Pan Jezus mówi, hmm, hmm, hmm. Wy od samego początku mówicie cały czas, tak, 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 Pan Bóg, Pan Bóg, Pan Bóg, a naprawdę nie robicie tego, co Pan Bóg chce. Natomiast wszyscy grzesznicy, którzy najpierw robili złe rzeczy, jak usłyszeli dobrą nowinę, to zaczęli się nawracać i zaczęli robić to, co Pan Bóg chce. I dlatego oni wchodzą do Królestwa Niebieskiego przed wami. No właśnie, to jest wezwanie dla nas, żebyśmy nie tylko mówili Pan Jezus, Pan Jezus, Pan Jezus, jak już o tym mówiliśmy wcześniej, ale żebyśmy chcieli robić to, co Pan Jezus nam mówi, a nie tylko mówić to, co Pan Jezus nam mówi. No właśnie, pozdrawiam was wszystkich, cześć!
Witajcie, kochane dzieci, witam Was serdecznie na kolejnym, w kolejnym dniu Adwentu. Dzisiaj kolejny raz powiemy sobie o różańcu i dzisiaj, kochani, rzucimy na ten różaniec światło z Fatimy. O tak! O właśnie, takie światło, kochane dzieci, rzucimy z Fatimy. Właśnie, bo pamiętacie, mówiliśmy już w tych rekolekcjach o Franciszku i Hiacyncie, dwóch pastuszkach, którzy żyli w Fatimie, do których przyszła Matka Boża. I Matka Boża właśnie bardzo ważne rzeczy im powiedziała o różańcu. A my chcemy jeszcze bardziej i głębiej zrozumieć, jak ważna jest ta modlitwa. Dlatego te światła właśnie, tak jak dzisiaj mnie to światło oświeciło, tak dzisiaj nas oświeci to światło z Fatimy. Co Matka Boża powiedziała o różańcu we Fatimie? Trzy takie ważne rzeczy, kochane dzieciaczki. Po pierwsze, była ta taka rozmowa Matki Bożej z dziećmi. I Hiacynta, która była taka trochę ciekawska, pyta Matkę Bożą: Matko Boża, a pójdę do nieba? A Matka Boża mówi: tak, Hiacynto, pójdziesz do nieba. A Łucja pójdzie do nieba? Tak, ko- kochana, Łucja pójdzie do nieba. A Franciszek pójdzie do nieba? I wtedy Matka Boża mówi tak: tak, Franciszek też pójdzie do nieba, ale musi jeszcze odmówić wiele różańców. Dlaczego Matka Boża tak powiedziała? No właśnie dlatego, że kochani, kiedy odmawiamy różaniec, to nasze serce się przemienia. A żeby się spotkać z Panem Bogiem w niebie, to, to nasze serce musi być czyste, piękne, gotowe. I kiedy odmawiamy różaniec, to serce staje się coraz lepiej i bardziej przygotowane, żeby spotkać się z Panem Bogiem w niebie. Dlatego jak odmawiamy różaniec, to stajemy się coraz piękniejsi. Chcemy być piękni, prawda? Dlatego chcemy codziennie odmawiać różaniec. Tak jak o swój wygląd trzeba dbać codziennie, myć zęby trzeba codziennie, myć rączki trzeba codziennie, tak samo duszę myć przez różaniec trzeba codziennie. I to jest pierwsze światło. Drugie światło jest takie, nie wiem czy wiecie, kiedy te dzieci żyły we Fatimie, Franciszek, Hiacynta, Łucja, to trwała wtedy na świecie pierwsza wojna światowa. Bardzo taki smutny, przykry czas, kiedy ludzie walczyli ze sobą, kiedy się działo wiele zła. I ta wojna szła w stronę tego, tej Portugalii, czyli tego kraju, w którym żyła Franciszek, Łucja i Hiacynta. I zbliżała się do granic tego kraju i prawdopodobnie wszystko wskazywało na to, że za chwilę też ogarnie ten cały kraj właśnie, gdzie żyją te dzieci. I Matka Boża powiedziała do dzieci tak: jeżeli wiele dzieci będzie odmawiać codziennie różaniec, to ta wojna nie wejdzie do Portugalii.
I wiecie, co się wydarzyło? Wiele dzieci chwyciło za różańce. Najpierw Franciszek, Łucja i Hiacynta. Zaczęło się od nich, a potem yy, za przykładem tych dzieci wiele, wiele dzieci w Portugalii zaczęło się modlić na różańcu. I co się wydarzyło? To, co obiecała Matka Boża. Wojna cudem nie weszła do tej Portugalii i tam się wiele zła dzięki temu nie wydarzyło. I zobaczcie, jakie światło właśnie na nas pada, że różaniec ma taką moc, że potrafi powstrzymać nawet wojnę, nawet te, te groźne samoloty, czołgi. Modlitwa dzieci na różańcu może zatrzymać. Jaka wielka moc! I każdy z was może tą moc wziąć do rąk. Coś niesamowitego. I jeszcze jedno światło. Łucja. Łucja, która wtedy miała jedenaście lat, jak Matka Boża przyszła, i Łucja jeszcze potem żyła wiele lat. I kiedyś Łucja powiedziała takie bardzo ważne słowa, że nie ma takiego problemu na świecie, cokolwiek byście nie pomyśleli, jakie są problemy na świecie, albo twoje problemy, albo rodzinne problemy, albo społeczne problemy, albo w ogóle jakieś międzynarodowe problemy. Nie ma takiego problemu, którego by nie można rozwiązać za pomocą różańca. Dlatego tak ważna jest ta nasza modlitwa na różańcu, bo kiedy modlimy się na różańcu, to Matka Boża bierze różne sprawy w swoje ręce i wtedy się dzieje wiele dobra. O to tu chodzi. I dlatego zapraszam Was do różańca i dlatego mam dla Was oczywiście dzisiaj kolejny wierszyk. Zapraszam na Pana Rymowankę. Na różańcu nam się modlić codziennie potrzeba, bo różaniec to drabina, co nas prowadzi do nieba. Różaniec ma taką moc i może dokonać tego, że nawet łobuza przemieni w świętego. Jeśli dzieci będą się modlić i różaniec w dłoni trzymać, to ta modlitwa dzieci może nawet wojnę powstrzymać. Kto ma zawsze różaniec w dłoni, ten się pod płaszczem Maryi chroni. I ona go zawsze od zła obroni. Tadam! Więc dzisiaj, kochane dzieci, zróbcie tak, żeby każdy z was miał swój różaniec. Albo go znajdźcie, albo poproście rodziców, albo babcię czy dziadka, albo zróbcie różaniec, żeby każdy miał swój różaniec, który będzie mógł codziennie brać do rąk i odmawiać. Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, siedemnasty dzień Adwentu, wtorek. Kontynuujemy nasze rozważania różańcowe, nasze Towarzyszenie różańcowi. I w tym towarzyszeniu zauważcie, że dzisiaj w Ewangelii jest pokazane, że te nasze, nasze postawy względem naszego Ojca są często bardzo kiepskie. I różaniec jest takim ratunkiem, jest taką pomocą w tym, żebyśmy, żebyśmy na tej drodze po prostu wytrwali.
Żebyśmy wytrwali, żebyśmy nie utonęli. Różaniec to jest taka piękna rzecz, słuchajcie, która powinna być cały czas z nami.
Żebyśmy nie utonęli.
Naprawdę, zobaczcie, są takie różańce, do których można się przytulić, czy one nie są cudowne.
I są takie różańce, które nas utrzymają na powierzchni, to znaczy nie zatoną.
Naprawdę.
I my dzięki temu, że one nie zatoną, my też nie zatoniemy. Prawda?
Są też różańce, które wy często robicie. Robicie różańce z takich kasztanów, robicie różańce z koralików, a my dzisiaj chcemy wam pokazać, jak zrobić różaniec, dzięki któremu nie utoniemy, dzięki któremu będziemy mogli ciągle się utrzymać na powierzchni. I tylko i wyłącznie dlatego, słuchajcie, że trzymamy się różańca. I zachęcamy was naprawdę do tego od dzisiaj nie wypuszczać różańca z rąk, bo inaczej utoniecie, a woda w grudniu jest zimna.
Mm.
Do zrobienia tego różańca potrzeba bardzo dziwnej rzeczy. Przypuszczam, że nie macie tego w domu, niestety tym razem. Ale jeżeli już myślicie o tym, co tam komuś można by w prezencie pod choinkę fajnego zrobić, to trzeba się udać na zakupy po makaron, ale nie spaghetti, moi drodzy, tylko makaron do pływania.
O. To jest.
Bo wy dobrze wiecie, że jak pływacie z tym makaronem, to wy nie utoniecie. Nigdy.
Mhm.
Nawet jak głośno krzyczycie ze strachu, prawda?
Tylko że, ciociu, jest problem taki, że ten makaron nie do końca przypomina różaniec, prawda?
Nie, tak nie można tutaj gdzieś odliczać dziesiątek.
No, tak można sobie zaznaczyć, nie? Ale to takie kiepskie jest, kiepskie jest.
Nie za bardzo. Ale ja wiem, wujku, że jak ty dostaniesz do ręki nóż, to ty zrobisz z tym coś fajnego.
I umówmy się, że niekoniecznie dzieci dostają do ręki nóż.
Absolutnie nie, absolutnie nie.
Właśnie.
Przy tej pracy od początku, czyli od zakupienia materiałów, po sam koniec pracujecie z rodzicem, dobrze?
Mhm.
To jest fajne pracować z rodzicem.
Bo nóż jest ostry. I kochani, popatrzcie, cały tutaj pro-, sposób na produkowanie takiego różańca, przygotowywanie tego różańca polega na tym, że jak macie dobry nóż, ostry z ząbkami, ja mam przetestowane, że z ząbkami są dobre, można sobie delikatnie nacinać, nie wcale mocno naciskając, nacinać, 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 nacinać i już mamy jeden koralik do Zdrowaś Mario. I tak oczywiście możemy sobie ciąć te koraliki.
I takich koralików potrzebujemy dziesięć, bo można, myśmy też zrobili taki duży, prawda?
Mogą być węższe, mogą być grubsze.
U nas w parafii jest duży różaniec, taki ogromny, długi od Wierzę w Boga.
Tak.
Także ile chcecie zrobić, tyle zrobicie. Jak już mamy taki przecięty jedną dziesiąteczkę, jedną nie, jedną Zdrowaś Maryję od dziesiąteczki, to co potem robimy?
Mhm.
Jak te dziurki?
To potem prosimy tatę, najlepiej, myślę sobie, o to, żeby wziął wiertarkę Z grubym wiertłem.
Wiertarka do pracy, co my wymyślamy?
Ja, ja to zawsze robiłem z wiertłem, wiertłem do drewna, ale pewnie to jest, no, on, on, ono jest ostre, dlatego pewnie jest łatwiej. I delikatnie nawierca się dziurkę tutaj na wylot, tak, stąd dotąd jest dziurka, tak żeby potem przez tę dziurkę można było coś przełożyć, bo to o to chodzi oczywiście.
A jeżeli poprosicie dziadka o pomoc, to dziadek wymyśli tak, że drucik nad gorącym ogniem nagrzeje i zrobi dziurkę tym drucikiem rozgrzanym, bo dziadkowie mają czasem inne pomysły niż tatusiowie.
Mm. Też tak można. Tylko uwaga na, tą, na ten gorący drucik później.
Wszystko robią dorośli. Wszystko dzisiaj robią prawie dorośli. Dzieci mogą nawlekać.
Dobrze, i teraz potrzebujemy sznurek.
Teraz potrzebujemy sznurek. Sznurek długi, taki jak sznurowadło, ale ładniejszy.
Zawsze można dociąć. I z tym sznurkiem wystarczy, że położycie sznurek nad tę, nad tę dziurkę, którą macie. Wepchniecie ten sznurek przy pomocy jakiegoś patyczka albo drucika grubszego i już go mamy z drugiej strony.
Albo drucika.
I w ten sposób nawlekacie wszystkie dziesięć, jeżeli robicie mały różaniec, to wszystkie dziesięć zdrowasiek nawlekacie w ten sposób. Na końcu montujecie krzyż. Żeby zamontować krzyż, podaj mi ciociu krzyż, to opowiem o nim.
A no tak, proszę.
Żeby zamontować krzyż, to trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz, mianowicie uciąć sobie dwa ramiona krzyża, jedno dłuższe, jedno krótsze.
Jedno dłuższe, drugie krótsze.
Te ramiona ponacinać w odpowiedni sposób, jak widzicie, to, to jest najlepszy sposób nacięcia, dlatego pokazuję, żebyście widzieli. Ale jeżeli natniecie po linii prostej, to też jakoś w miarę się złoży, najwyżej trzeba będzie docinać. Oczywiście znów poprosić tutaj w tym wypadku rodziców o pomoc. I jak już są tak nacięte oba ramiona krzyża, to wystarczy je po prostu założyć na siebie. I już mamy piękny krzyż, który jest równy. Wystarczy wtedy oczywiście znów nawiercić dziurkę i po raz kolejny, używając patyczka, drucika, przewlec sznurek i już mamy krzyż założony. I oczywiście jak będziemy mieli wszystkie dziesięć zdrowasiek i krzyż, związujemy, obcinamy to, co jest niepotrzebne i mamy dokładnie taki różaniec w kolorystyce takiej, jaką sobie zażyczycie oczywiście.
Gotowy.
E, gotowy i, i możecie, i możecie się modlić na tym różańcu. Do czego?
I w trakcie różańca, w trakcie robienia tego różańca też proponujemy Wam śpiewanie różańca. To jest też piękne, żeby sobie, żeby sobie zaśpiewać i modlić się. Dużo się modlić. Nie wypuszczajcie różańca z rąk.
Kochani, Skoro jesteśmy w takim czasie nawracania się i powrotu do Boga, to taka zabawa, która też Was będzie zachęcała do powrotu, do szybkości, ona się nazywa gorące stopy. Dlaczego? Pokazuję, co potrzebujecie. Potrzebujecie każde dwie kartki A cztery, mogą być brudnopisy, bo to są kartki, które już nie będą potem potrzebne, właściwie je potem tak naprawdę wyrzucicie. Na jednej z nich stajecie. Ciocia też staje. I to jest, umówmy się, wyścig, także stajecie w jednej linii i staramy się, ciociu, żeby pokazać dzieciom, o co chodzi, dojść tam za ten próg, za ten próg, za nasze schody. Jak się poruszacie? Poruszacie się w ten sposób, że macie drugą kartkę w ręce, kładziecie ją zaraz przed sobą i przechodzicie na nią, ale żeby pójść dalej, musicie wziąć tę kartkę, która jest z tyłu, przełożyć do przodu i przejść.
O, ja cię.
Przełożyć, przełożyć, przejść, przełożyć, przejść, przełożyć, przejść. Jak najszybciej, bo w tej zabawie wygrywa oczywiście ten, kto zrobi to najszybciej. Nie, nie popychamy się, ciocia, nie, nie ma tak. Uwaga, trzy, cztery.
Jest!
Ah, ciocia wygrała, no niemożliwe, no trudno. Muszę sobie z tym poradzić. Wy też sobie poradźcie, jak przegracie, ale walczcie o to, żeby jak najszybciej zawsze wracać do waszego kochającego Ojca. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.